Jak byłam nastolatką, to uwielbiałam ten deserek. Znacie ten deser? Czekoladowy deser z bitą śmietaną. Ja po prostu uwielbiałam go jeść. Teraz już wiem, że skład no nie najlepszy. No ale kto by czytał w, mając naście lat skład? Teraz to robię. Teraz i okazuje się, że ten mój ukochany z nastoletnich czasów deser ma w stu gramach dwanaście i pół grama cukru. Jakim było dla mnie zaskoczeniem, jak się okazało, że ten jogurcik truskawkowy, który jest takimi drażetkami, który jest wybierany naprawdę przez bardzo dużą ilość nieświadomych rodziców dla swoich dzieci, ma osiemnaście przecinek cztery grama cukru. Ma znacznie więcej cukru niż ten ukochany deserek. Gdybym miała podjąć decyzję, co mia-, co zjeść w tym momencie, to wybrałabym ten mój ukochany deserek.